Cześć, z tej strony Margo w świecie duchów. Dzisiaj idziemy zwiedzać ruiny zatopionej kopalni. Ciekawi jesteście, co nas dzisiaj spotka? Czy może będzie aktywność, czy może już na miejscu nic nie będzie, to oglądajcie. Zimno, zimno. Ale się nie poddajemy.
Jak tu można To już nie można było traktować zamkniętą.
Jak widzicie, coś mamy na horyzoncie. Teraz dokładniej zobaczymy, cóż to.
Chyba. To piękne.
Ty.
No uważaj, bo jest śnieg i ślisko, ale...
No. Wygląda to dosyć ciekawie. I to jest jakby jedna część tego. Rzeczywiście. Jest kilka możliwości zejścia, ale tam z drugiej strony też było zejście. O, my sobie jeszcze obejrzymy, bo jak widzicie, teren dosyć duży. Ale my zejdziemy sobie tędy. Tak w miarę najbezpieczniej. A to lecimy na prosto. Strasznie wąskie.
Uważać, bo ślisko. Nie sztuką jest wejść i zrobić cykl. Cześć! A tam jest Andrew Wel Silesia Urbex. Z nami również Adamski Team. O, tu widzicie, jakieś takie nowiczki. No i co, z drugiej strony w zasadzie wygląda tak samo. No to pójdziemy sobie tu. To chyba były schody. Tak by wyglądało. Niskie to. Niskie, niskie. Tak. To by było na tyle z pierwszej części. Jeszcze wrócimy to sobie za chwilę zrobić sesję. Ale na razie idziemy zobaczyć, co się kryje po drugiej stronie. O, widzicie? O tym właśnie mowa. A tu z bliska zwalisko jeszcze tej części, która już, jak widzicie, jest dużo bardziej wyburzona. Ale my sobie wrócimy, że tak powiem, skąd przyszliśmy. No i wejść to było zdecydowanie prościej niż się stąd wyczołgać. Ale nie szkodzi. Humory, jak słyszycie, dopisują. Ech.
Fajne to, no nie, Kasiu?
Co?
Fajne to.
Fajne, fajne. Bardzo ciekawe miejsce.
Szkoda, że nie, nie ma, nie zostało nic z tych maszyn, co były na zdjęciach.
No.
Bo to też miało swój urok.
No, no, to tak bardzo industrialnie wyglądało jeszcze w środku lasu.
Mhm. Andrzej, złaź, a nie gadaj.
Yy. Andrew, uśmiechnij się, widzę cię. <laughs>
Andrzej mówi, że boi się zejść.
Ja jestem bardzo nieśmiały.
Tak. Ty jest gwiazdą internetu.
A tyś wchodził tam na górę?
Na górę nie.
Jak to było? YouTuber, influencer, TikToker?
I YouTube.
I wszystko razem wzięte.
Ja, mam, ja to mam wszystkie te oszczerstwa na filmie, bo to starwa
Tak. Bakłażanek wychodzi do góry.
Czy tu jest sens wchodzić? Nie ma.
Kamil, chodź, otyszka.
Nie wejdziecie tam.
Jest jak na skałkach.
Ale możemy popatrzeć, co inni robią.
Proszę, jak kombinują.
To się...
Dobra, YouTube, wyszło, chodź. Chodź, bo nie chce mi się ciemniej iść do auta, chodź.
To byś mnie wystawił przy drodze. Ja byś no zadzwonił.
Stałbyś i zarabiał.
Nie, nie, by przyjechali po mnie.
Chodźcie.
YouTubery.
Ale wiecie, co jest najlepsze?
Wracamy na sesję. Ale zobaczymy, co się będzie działo.
No.
Sesja z S B siedem w ruinach kopalni. Patrzymy, czy coś się złapie na S B siedem. O. To już zaczyna się aktywność. O. I to całkiem, całkiem. Ciekawe. O, to jakby stało obok. Zobaczymy, czy na N M F-ie będzie to samo.
Ciekawe. Jedno urządzenie zostawimy na ziemi i zobaczymy, czy, czy coś się tu będzie działo. O, widzicie?
O, do maksa leci.
Na maksa, no bardzo ciekawe, bo to nie jest kwestia żadnego z urządzeń, które tu jest.
No. O.
Dobrze. Przechodzimy tutaj w pokoju. Nie chcemy zrobić wam krzywdy, nie chcemy zakłócać waszego spokoju. Chcemy tylko porozmawiać z wami. Jeżeli oczywiście macie ochotę z nami rozmawiać. Czy ktoś jest tutaj ze mną? Czy ktoś ci zabrania ze mną rozmawiać? Cisza jest, totalna cisza.
No te K dwa szaleje, a na S B siedem cicho.
Ona jest B siedem cicho. Jeżeli nie możesz z nami rozmawiać przez S B siedem, to daj na maksa, żeby się całe urządzenie zaświeciło tak jak teraz, tylko do czerwonej lampki.
Oj, patrz.
I automatycznie słyszałeś, co się w głośniku zrobiło?
Mhm.
Do czerwonej, no. Jeszcze troszeczkę wyżej. Super, dziękuję ci bardzo. Czy mam wyłączyć S B siedem? Jeżeli mam wyłączyć, to daj do czerwonego. No jeszcze troszkę do czerwonego, no. Dobrze, dziękuję. No jeżeli nie możecie, bądź nie chcecie z nami rozmawiać w ten sposób, to nie ma to...
Patrz jak, patrz jak tam szaleje.
No właśnie, nie ma to najmniejszego sensu. Dobra, to sobie...
Ciekawe, bo na jednym nie ma nic. Spróbujemy jeszcze włączyć i wyłączyć.
No ale na tym drugim... O, widzisz.
A na tym drugim jest...
Ale widzisz, o, jak nie ma.
O!
Ale to też są takie momenty całkowitej ciszy i...
No to jakby coś wpłynęło na to urządzenie i w ogóle nie chciało się... No. Dobrze, to w takim razie jeszcze raz. Dziękuję. Czy jesteś tutaj ze mną? Jeżeli jesteś, zapisz. A z drugiej strony daj do czerwonego. No, dziękuję. Czy ktoś tutaj zginął? Dziwne.
Zero. O.
Jeżeli ktoś tutaj zginął, daj do czerwonego. O, dziękuję bardzo. Ciekawe, że znowu różnie reagują. Nie? Czy nie możesz o tym rozmawiać? Czy ktoś...
I znowu całkowita cisza.
Dziwne, no. Czy ktoś ci zab... zabrania z nami rozmawiać? To chyba możemy potraktować jako tak. Czy... Hmm.
Mhm. Cały czas aktywność.
Tylko jeżeli to by było jakieś inne źródło, no to wiesz, by było non stop tak.
No.
No, a to, to jest przerwane na...
A nie, że jakieś takie fale i patrzę. Znowu zero.
To jest tak, jakby mi czytało w myślach i wiedziało, co chce powiedzieć po prostu.
Mhm, co chcesz powiedzieć, no?
<laughs> Dziwne takie, no. Uff, to ja, teraz mi normalnie pytanie wypadło przez to.
No i...
Uff. Czy jest tu jakiś byt, który wpływa na was i zabrania z nami rozmawiać? Dziękuję. No, słychać, że ktoś się tu chyba koło nas kręci.
No tak, jakieś czaski słychać.
Dziwne odgłosy, których generalnie nie powinno tu być. Czy jesteście tu uwięzieni? Dziwna cisza. Czy chcecie w ogóle z nami rozmawiać?
O, dziękujemy bardzo. O, aż tak.
Mhm.
No, jesteśmy pod wrażeniem. Czy potrzebujecie pomocy? Dobrze.
Hm.
Ojejku, aż tak dużo pomocy potrzebujecie. Czy to ma być modlitwa? Czy wystarczającą pomocą będzie modlitwa? Za wasze dusze? Jeżeli tak, to daj do czerwonego, bo jest to tak niejednoznaczne. Czy modlitwa wystarczy, żeby wam w czymś pomóc? Czyli nie wystarczy, tak? Jeżeli modlitwa nie wystarczy, daj do czerwonego. Do czerwonego. Jeszcze wyżej. Czy mamy wam pomóc w jakiś inny sposób niż modlitwa? Czy może potrzebujecie rozmowy? Czy możemy wam pomóc rozmową? Jeżeli tak, to daj do czerwonego.
No było. Patrz.
O. Dobrze. Czy macie jakiś konkretny temat, na który chcielibyście porozmawiać? Super. Czy ja mam zgadywać? Dziękuję, dobrze.
Teraz pytanie, jaki temat poruszyć? Wszystko i nic. Czy jesteście tutaj nieszczęśliwi? Dziękuję. Czy wasze dusze chciałyby stąd odejść?
Hmm.
Nie bój się. Jeżeli wasze dusze chcą stąd odejść, to po prostu zapikaj i daj na czerwone. To będziemy wiedzieć. To jest tylko rozmowa. Do niczego was nie zobowiązuje. Ktoś wam zabrania odpowiedzieć na to pytanie?
Hmm.
Dziękuję. No to od razu widać, bo jak jest kontakt, tak potem jest niewygodne pytanie, jest cisza.
Mhm. Tak.
Jest cały czas potwierdzone. Dziękuję. Czy chcecie, żebyśmy tu częściej przychodzili z wami rozmawiać? Jeżeli tak, to daj do czerwonego. Dziękuję. Ojej. Czy jest wam smutno? Czy czujecie się nieszczęśliwe? Czy na te pytania też nie możecie odpowiedzieć? A czy możesz się zamanifestować?
Kasia.
Czyli nie możesz nam się pokazać, tak? Czy na to pytanie też nie możesz odpowiedzieć?
Kasia.
Jeżeli nie możesz, daj do czerwonego. Czy mamy stąd odejść? Czy chcecie, żebyśmy zostali? Nie możecie już z nami rozmawiać? Jeżeli nie możecie już z nami rozmawiać, daj do czerwonego. Wtedy odejdziemy. Dziwne. Dobrze, w takim razie kończymy sesję. Dziękujemy za wszystkie odpowiedzi. Nie chcemy, żebyście poczuli się w jakiś sposób urażeni, że zabieramy wam czas, że nie możecie z nami rozmawiać. Chcemy, żebyście zostali tutaj, gdzie jesteście. I do zobaczenia następnym razem.